Witajcie kochani! Dzisiaj zapraszam na mix za 30 zł. Wymieniłam moją ostatnią wygraną i wzięłam sobie takie oto zdrapki. Mam tutaj kieszonkowe, Happy 7, pensja, kocham zdrapki, neonowe 7, Super linie i Lucky 3 siódemki. Super linię już częściowo wydrapałam. Udało mi się ułożyć już jedną linię, także resztę symboli jeszcze zostawiłam do wydrapania. Z góry Was przepraszam, jeżeli będą jakieś hałasy w tle, ale sąsiedzi mają remont, także może być dzisiaj trochę głośno. A więc, żeby już nie przedłużać, zapraszam Was do oglądania. Zacznę od zdrapki kieszonkowe. Ciekawe, czy uda się w końcu ustrzelić stówkę. Jak obstawiacie? Sprawdźmy. Jest samolot, wiśnie, bank i worek. No niestety nic. Happy 7. Wygrywające liczby 28, 25. Moje liczby 18, 15, 14, 23, 21, 24, 19 i 29, a w bonusie księżyc. Także ta zdrapka pusta. Przejdźmy do pensji. Wygrywające liczby 32 i 30. Moje liczby. Pierwszy raz napis pensja 24, 34, 12, 28 i 7. Niestety ta również pusta. Kocham zdrapki. Wygrywające liczby 24, 8, 4, 22. Moje liczby 26, 21, 29, 6, 9, 19, 32, 25, 13, 34, 12, 23, 18, 16 i 2. Kolejna pusta. Neonowe 7.
A jest 5, 8, 8, 3. O, jest siódemka i to kolorowa. Czyli będzie pomnożone. Mamy 4, 9, 9, 6 i 6. Sprawdźmy. Jest tu 5, czyli 10 zł, bo mnożymy razy 2. Mamy super linię. Tak jak już mówiłam, jedna się ułożyła. Sprawdźmy, co będzie dalej. Motyl, biedronka. Trochę tych biedronek tutaj jest. Rower. Rower, rower nie ma już. Dzwon. O, tu jest jeden. I chyba tyle. Moneta. Monety nie widzę. Słońce. Rolki. Ciekawe, czy uda się jeszcze ułożyć jakąś linię. Ptak. Słoń. I ostatni symbol, diament. I chyba niestety, ale skończy się na tej jednej linii. Chyba tak. A więc sprawdźmy, co tutaj się kryje. Jest tu 5 zł. A miałam nadzieję, że może jeszcze coś tam się ułoży. No niestety. A tu są te literki. Dobrze. I ostatnia zdrapka Lucky 3 siódemki. Zacznę od bonusu. Jest tu arbuz. Wygrywające liczby. 32, 28, 40, 29 i 19. Moje liczby. 43, 44, 31, 42, 8, 9, 49, 27, 17, 26, 37, 6, 22, 35, 41, 18, 16, 46, 4 i 5. No niestety. Niestety, sprawdźmy jeszcze literki kontrolne. Tak jest, literki kontrolne się nie zgadzają. Czyli na 30 zł wygrały dzisiaj takie zdrapki jak Super Linie i neonowe 7. W Super Liniach mam 5 zł, a neonowa siódemka dała mi 10 zł, bo pomnożyło się razy 2. Także jest 15 zł na 30. Zwróciła się równo połowa. Cóż, mogło być lepiej, ale mogło być też gorzej, także no najgorzej nie jest. Dziękuję serdecznie za oglądanie i pozdrawiam, pa!